My w życiu też potrzebujemy takich stałości, stałości miejsc, gdzie wiem, że jak potrzebuję chociażby spotkania z Panem Bogiem, tego pewnego spotkania z Panem Bogiem, tej pewnej drogi do zbawienia, to wiem, że to w Kościele znajdę. Na mur beton. Szczęść Boże, cześć, jest kolejna sobota naszego życia, a to jest kolejny siedemdziesiąty odcinek sobotniego vloga, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Dawno nie było vloga z podróży, więc tym bardziej pora wrócić do takiej dobrej, starej tradycji, więc zapraszam Ciebie w drogę. Teraz do Szczecinka, na południe Polski, z przesiadką w Poznaniu, w Tarnowie, no i centralnie na chwilę, dosłownie na dwanaście godzin i to niecałe, do Jastrzębia. Jest październik, czyli mamy już taką dobrą jesień. Dzisiaj jest wspomnienie świętego Franciszka z Asyżu, więc to jest dobry moment, żeby ten dzisiejszy sobotni vlog był taki trochę przyrodniczy, wychwalający przyrodę i to piękne dzieło, które Pan Bóg nam dał i zaprosił nas, żebyśmy też z tego dzieła korzystali, używali mądrze, żeby to było takie nasze miejsce wspólnego bycia, dojrzewania, wzrastania, budowania relacji. Ale właśnie to wszystko, co mamy wokół nas, ma nam służyć, ale również my mamy temu służyć. Nie jesteśmy panami tego świata, bo panem jest tylko Bóg. No dobra, teraz po takiej wielkiej mowie wstępnej przychodzi mi, żeby powiedzieć to, co chciałbym wam rzeczywiście powiedzieć. Wybaczcie za takie może masło maślane. Ale właśnie, pozdrawiam was w ogóle. Jestem w tygodniu, wybrałem się na taki szybki, krótki pobyt w Jastrzębi, w moim domu rodzinnym.
No i przy okazji różnych innych okoliczności wybrałem się na grzyby. Tym bardziej, że w tegoroczne wakacje, kiedy byłem, no tych grzybów było bardzo, bardzo mało. Prawie minimalnie, zerowo właściwie. Dlatego wykorzystałem tą sytuację. I kiedy tak chodziłem po tym lesie, jak ja jakimś takim wielkim grzybiarzem nie jestem, ale to już kiedyś nawet chyba był taki nocny Marek.
Czego nauczyłem się na grzybach.
Ale taka myśl, która mi się zrodziła, którą chciałbym się z wami podzielić, nie wiem, czy ona będzie jakaś głęboka, ale na pewno będzie taką myślą, którą ja chciałbym się z wami podzielić, bo ona mi czegoś tam uczy. To znaczy, czego mogę nauczyć się zbierając grzyby? Czy zbieranie grzybów może mnie nauczyć życia? Czy wielu różnych takich też rzeczy, pewnych tematów życiowych, które nam w życiu są potrzebne. I takie kilka krótkich myśli albo takich punktów, które przynajmniej ja, kiedy myślę o grzybobraniu, zbieraniu grzybów, to sobie to z tym wszystkim jakoś tak kojarzę. Przede wszystkim to jest tak, nie wiem, czy wy tak macie, jeżeli na przykład też byłbym chętny, zaprosiłbym was w ogóle do takiego komentowania, jak u was z tym zbieraniem grzybów, czy macie takie pasje, czy lubicie zbierać grzyby, czy na przykład jest ktoś, kto po prostu idzie do lasu i nie rozróżnia drzewa od grzyba, muchomora od prawdziwka, bo w ogóle nie lubi grzybów, albo ktoś rzeczywiście ma jakąś taką pasję, no to można się tym podzielić. Nieraz jest tak, ja przynajmniej tak jak pamiętam, szczególnie moje dzieciństwo, kiedy tak może częściej chodziłem na te grzyby, to właśnie bywa tak wśród grzybiarzy, że grzybiarze mają swoje stałe miejsca. Bardzo ważnym elementem zbierania grzybów jest posiadanie takich stałych miejsc, czyli takich miejsc, gdzie idę i wiem, że tam te grzyby znajdę. Dzisiaj przez różne sytuacje, też ścinki, niszczenie lasów, niestety te miejsca stałe czasem są no, zmieniane albo po prostu trzeba szukać na nowo. Ale dlaczego o tym mówię? Kiedy myślę sobie o takim stałym miejscu, stałych drogach i wiem, że tam to znajdę, to czego potrzebuję, to myślę o Kościele. Że my w życiu też potrzebujemy takich stałości, stałości miejsc, gdzie wiem, że jak potrzebuję chociażby spotkania z Panem Bogiem, tego pewnego spotkania z Panem Bogiem, tej pewnej drogi do zbawienia, to wiem, że to w Kościele znajdę. Na mur beton. Że mogę szukać oczywiście po omacku, przez różne sytuacje, przez różne drogi, różne czasem nurty, tak mówiąc wielko ogólnie, ale wiem, że w Kościele doświadczę tej pełni. Wiem, że w Kościele znajdę przynajmniej światło, jeżeli nie odpowiedzi na wszystkie pytania, to przynajmniej światło lub ścieżkę, gdzie te odpowiedzi warto szukać, gdzie mogę rzeczywiście być spokojny, bo jestem u siebie. Ale są też takie miejsca, kochani, wśród stałych grzybiarzy, że ci grzybiarze, ja pamiętam chociażby właśnie też z dzieciństwa, szczególnie też myśląc o mojej mamie, która jest wielką grzybiarką, lubi chodzić po lesie, zbierać grzyby. Jakoś też nam to wszczepiała i wszczepia to pragnienie, tą pasję. To dawniej były takie miejsca, mama miała, dzisiaj też, też pewnie ma, już może mniej, ale takie miejsca stałe, o których nikt nie wiedział. Nawet my do końca nie wiedzieliśmy. I to jest kolejna jakby taka prawda, że są takie czasem doświadczenia, mam takie jakieś takie skarby, które muszą pozostać tylko dla mnie. Nie dlatego, że jestem egoistą, nie chcę się podzielić, tylko z jednej strony nawet w takim doświadczeniu wiary. To jest moje osiągnięcie pewne.
Oczywiście wiara jest też po to, żeby się nią dzielić, ale są takie doświadczenia, które pozostają tylko dla mnie. Nawet w takim kontekście, nie wiem, czy to powiązać do grzybu, może, może bardzo mało związane z grzybami, albo w ogóle, ale nawet takiego, takiego doświadczenia Pana Boga, że gdybym miał powiedzieć, zaczął opowiadać, jakie mam doświadczenie Pana Boga, oczywiście w jakimś sensie ogólnym, to co mogę powiedzieć, to jest, może być w pewnym sensie zrozumiałe i będzie dla kogoś potrzebne, będzie dla kogoś świadectwem. Ale są takie przestrzenie, tak jak w relacji, nie wiem, mąż, żona, przyjaciele, których się nie da wypowiedzieć. A jak człowiek by zaczął szukać słów, żeby to wypowiedzieć, no to będzie to słowo karkołomne, a wręcz narażony będę wtedy na pośmiewisko, bo wiem, że będę niezrozumiały. Ale też kiedy o tym myślę, to przypomniało mi się taka ewangeliczna scena. Pięć kobiet, tych mądrych, roztropnych i tych głupich, nieroztropnych. I to kiedy one, tem, które zabrakło oliwy, prosiły tych roztropnych, pożyczcie nam. Dlaczego one nie pożyczyły? Nie dlatego, że były egoistkami, myślały tylko o sobie. Tylko właśnie są takie momenty, za których jestem ja wyłącznie odpowiedzialny i przed którymi ja będę zdawał sprawę przed Panem Bogiem. Takie rzeczy, których nie można się z nimi, ni z nikim podzielić. Nie wiem, czy mnie do końca rozumiecie. Mam nadzieję. A jak nie, to może kiedyś zrozumiecie. Kolejna sprawa. Są takie właśnie miejsca, kiedy są stałe grzyby, są, wiem, że gdzie je znaleźć. Ale teraz tak, ja jak no, coraz rzadziej też przyjeżdżam, coraz rzadziej mam okazję chodzenia na grzyby w tych swoich rejonach. I jest, sam się łapię, że na przykład miałem jakieś wiele stałych miejsc i czasem idę na takie gotowe. I co? Nie znajduję tam grzybów. Więc to jest dla mnie kolejna lekcja. Już nie mówię, że to jest lekcja pewnej pokory, szukania, ale właśnie to jest to, co jakby bardzo mocno odkryłem i pokochałem u papieża Franciszka, to czego mnie nauczył w takim też zrozumieniu Kościoła. Że też w Kościele chodzi o takie słowo jak rozeznawanie, poszukiwanie. Ja wiem, gdzie jest mój cel. Wiem, że jest jeden Pan Bóg. Wiem, że znajduję go w Kościele. Ale w Kościele nie ma jednej ścieżki, nie ma jednego jakby nurtu, jednej drogi, tylko wyłącznie. Do Pana Boga prowadzą różne ścieżki. I czasem potrzeba właśnie takiego wysiłku poszukiwania. Czasem to oczywiście potrzeba we mnie jakiejś takiej pokory, bo nieraz jest tak, że nie znajdę grzybów, że wrócę z pustym koszykiem, że z podkulonym ogonem, ze spuszczoną głową muszę wrócić. Ale to nie znaczy, żeby się załamywać. Trzeba dalej szukać. Szukać czasem nowych ścieżek. Ja dzisiaj bardzo mało grzybów znalazłem, ale znalazłem je w takich miejscach i wielokrotnie o tym się przekonuję też tutaj, jak chodzę, że czasem pójdę tymi nie ścieżkami utartymi. Ja w ogóle jakoś tak w moim życiu jest, nie wiem, w mojej psychice, w sercu, że ja nieraz nie lubię, niepow- że ja nie lubię powtarzalności. Kościół kocham za powtarzalność. Liturgię rzymskokatolicką kocham za powtarzalność. I to jest to cecha charakterystyczna, że to są stałe elementy. Ale też wiem, że Pan Bóg zaprasza też mnie do szukania różnych dróg.
I czasem, że tam, gdzie się czegoś nie spodziewam, nie spodziewam się u kogoś usłyszeć jakiegoś dobrego słowa. Ostatnio z kimś gadałem na temat spowiedzi, ktoś mi tam dawał takie świadectwo. Pewna pani, że właśnie czekała na proboszcza, przy wikary młody, ona myślała sobie, co ten młody mi coś powie. I taka zła poszła do tej spowiedzi, nawet podzieliła się tą złością. Ale mówiła, otrzymała takie, takie słowo na tej spowiedzi, że nie dosyć, że na początku wzgardziła tym młodym spowiednikiem, to dzisiaj ten, ten młody ksiądz jest jej kierownikiem duchowym, jest jej stałym spowiednikiem. On ją prowadzi. Teraz jest też tak, ja się na przykład łapię, też podzielę się, jak słyszę kogoś na przykład idzie do kazania. To często są moi współbracia, bo najczęściej ich słucham. Tak sobie myślę, no co może powiedzieć? No znam go. Wiem, co może powiedzieć. Już nie mówiąc, że sam o sobie czasem myślę, co ja dzisiaj powiem, nie? Co ja dzisiaj to w ogóle jest jakaś, jakaś żenada, żenuła, jakby to niektórzy powiedzieli. I nagle słyszę to słowo, które mnie nawraca, porusza. Więc szukanie czasem też takich miejsc, pozwolenie sobie na takie przestrzenie w swojej wierze, w życiu, poszukiwania tam, gdzie by nikt nie poszedł i tam szukania owoców. Dać sobie taką właśnie szansę poszukiwania, a szczególnie odkrywania tych osób, tych miejsc, tych rzeczywistości, tych sytuacji, w których może czasem gardzę, myślę, tam nic nie będzie, z tego nic nie będzie. I właśnie tam odnajdywania y, takiego doświadczenia owocowania, spotkania się z Panem Bogiem. No to tyle może tak w wielkim skrócie, żeby też nie przegadać za długo. Życzę Wam dobrych poszukiwań. Życzę Wam, nam, żebyśmy trwali w Kościele, żebyśmy pamiętali o tym, że w Kościele jest to stałe miejsce na spotkanie, na spotkanie z Panem Bogiem, ale żebyśmy do tego spotkania też dochodzili różnymi drogami, różnymi duchowościami. Dlatego ja też tak na koniec jestem bardzo Panu Bogu wdzięczny za to, że nie są tylko redemptoryści, to już kiedyś chyba powiedziałem, ale że mnóstwo różnych zakonów i męskich, i żeńskich, i mnóstwo różnych charyzmatów, i mnóstwo różnych wspólnot, które mi nie muszą się podobać, ja nie muszę ich lubić, nie, nie muszę też ich słuchać. Ale wiem, że dla innych to jest wielki skarb i spotkanie z Panem Bogiem to jest najważniejsze. Różne drogi i różne ścieżki i różne, myślę też, okoliczności nas do Pana, do Pana Boga prowadzą, bo Pan Bóg nie jest ograniczony tylko do jednego. Tak zupełnie miałem już kończyć, ja tak lubię niby lądować jeszcze jeden podryk. Nieraz, nie wiem, czy to diabelską rzeczą nazwać, ale to jest takie, czasem rzeczywiście niepokojącą sprawą jest to, kiedy ktoś chce ujednolicać wszystko na takiej zasadzie, że ja tylko mam rację. To trochę jest takim niebezpieczeństwem, które grozi szczególnie środowiskom tradycjonalistycznym. Nie, nie, nie atakuję tych środowisk. Tylko czasem obserwując widzę, że ich wypowiedzi, to, co, to czym się dzielą, że tylko oni mają rację. Że nie można inaczej myśleć, bo się już wtedy jest heretykiem, w ogóle schizmatykiem i w ogóle. A właśnie Po to Pan Bóg stworzył nas, każdego z nas róż, różnego człowieka, różnych ludzi, żebyśmy w tej różnorodności tworzyli jedność. Chodzimy po lesie, różne drzewa, różne grzyby, różne owoce, różne kwiatki. I to piękno jakby wynika z tej różnorodności. Nie z tego, kiedy jesteśmy wszyscy tacy sami. Jaki by ten świat byłby nudny, wręcz może nawet, nie wiem, sztywny, gdyby nawet by wszyscy wyglądali tak samo. Taka sama głowa, takie same oczy, taki sam, nie wiem, postawa zewnętrzna. Wszystko takie same. To byłoby smutne, trudne. Dlatego bójmy się takiego narzucania pewnych sposobów myślenia, że tylko ja mam rację. Racja jest tylko po stronie Pana Boga. Tylko Bóg ma rację. A my dochodzimy do Niego przez różne okoliczności i przez różne myśli. Czasem Pan Bóg ma taką fantazję, że, że nawet byśmy się nie spodziewali, jak możemy Go odkryć, jak możemy odkryć też piękno swojego życia. Życzę Wam do, dobrej soboty, dobrej jesieni. Wyjdźcie z domu, zostawcie telefon, komputer, idźcie poszukać grzybów, albo najlepiej idźcie poszukać ludzi, idźcie poszukać relacji, idźcie poszukać spotkań i w tych spotkaniach niech Pan Bóg będzie przede wszystkim On uwielbiony. I niech w tych pięknych spotkaniach będzie Jego piękno uwielbione. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia w codziennych jeszcze do czternastego października spotkaniach w ramach przygotowania do zawierzenia swojego życia Panu Bogu przez ręce Maryi, w sobotnich vlogach, a co niedzielę na Instagramie w krótkim komentarzu do liturgii słowa. Cześć, trzymajcie się. Szczęść Boże. Tak mi się jeszcze skojarzyło, a może wy macie jakieś swoje takie lekcje, których uczycie się właśnie w chodzeniu na grzyby, czy w ogóle jakoś takich różnych poszukiwaniach, czego was może właśnie takie niby zwykłe spacery po lesie w poszukiwaniu różnych zdobyczy przyrody może być dla nas jakąś taką lekcją, może i katechezą. Więc jak możecie, to się też podzielcie, do czego was bardzo, bardzo zapraszam. Pozdrawiam z Krakowa, z dworca głównego. Właśnie mój pociąg do Szczecinka już ma ponad dwie godziny opóźnienia, więc sobie tak trochę w nocy jeszcze poczekam, ale przy okazji skojarzyło mi się taka myśl do tego, co mówiłem w lesie na temat grzybów. Dwojaka taka myśl, czyli takie dwa punkty. W tym takim poszukiwaniu, jak mówiłem, że czasem trzeba w tym poszukiwaniu grzybów nauczyć się pokory, że nie zawsze się znajdzie. No i właśnie, i wtedy warto wracać do tych stałych miejsc. Warto czasem właśnie, jak człowiek zacznie szukać tylko samych, będzie, albo inaczej, będzie widział, spotykał same trujące grzyby, To warto wrócić na tą drogę, może już wcześniej przygotowaną. A druga myśl związana też z grzybami, w takim przysłowiu chyba to jest takie przysłowie, że nie wszystko złoto, co się świeci. I teraz tak, jak się chodzi po lesie, zbiera się grzyby, to mnóstwo jest takich grzybów kolorowych, kuszących, pięknych, ale doskonale wiemy, że nie wszystko to, co kolorowe, co kuszące, jest dla nas dobre. To też jest taka lekcja, żebyśmy właśnie nie biegali za tym, co przyciągające jest, czy pociągające, a mimo wszystko gdzieś tam pomijali to, co szare. A z drugiej strony jeszcze, czy tak właściwie z trzeciej strony, to jest tak, że często też te grzyby trujące, one są bardzo podobne do tych, do tych zdrowych, do tych jadalnych. I to jest też jest taka prawda, że czasem diabeł małpuje Pana Boga, zawsze małpuje Pana Boga i po prostu nie potrafi nic zrobić swojego, dlatego czasem to, co trujące, jest bardzo podobne do tego, co zdrowe, ale nie idźmy za tym, nie idźmy tą drogą. Szukajmy nawet tego, co czasem szare, co czasem może nie jest takie błyszczące, szeleszczące, a jednak nas prowadzi ku dobremu. To może być życie, które czasem wydaje się takie szare, monotonne, ale jednak warto być temu wiernym. Warto czasem rezygnować z takiego szybkiego zdobywania jakiegoś celu, a bycia wiernym czasem i takim mozolnym zdobywaniu tego, co cenne. No to może tyle jeszcze, co chciałbym się z wami podzielić na temat tego grzybobrania, właśnie oczekując na pociąg do Szczecinka.
A tak wygląda człowiek po piętnastu godzinach podróży z domu do Szczecinka. I takie małe porównanie. Dwa i pół roku temu wybrałem się w podróż pociągiem. Może ktoś pamięta takiego sobotniego vloga na czterdzieste urodziny z Londynu do Szczecinka. I ta podróż wyniosła, chociaż o wiele dalsza była, piętnaście godzin. No i dzisiaj również z południa Polski do Szczecinka piętnaście godzin, ale i tak lubię pociągi, i tak lubię podróżowanie. Nic mnie nie zniechęci do tego, żeby zrezygnować z pociągów, więc pozdrawiam Was serdecznie. Życie to nie jest sklep, czyli że w życiu nie chodzi o to, że wszystko, co, co potrzebuję, wszystko, co mam jakieś widzimisię i co chcę, to od razu mam. Ci, którzy chodzą na grzyby, to wiedzą, mają swoje miejsca, ale trzeba szukać, to nie jest gotowiec. Ale to jest też wielka radość. Nie miałoby radości, gdybym wyszedł z domu i pięć minut bym pochodził, wróciłbym z pełną reklamówką czy koszykiem grzybów. Ale wielką radość jest to, kiedy chodzę dwie trzy godziny i tam nazbieram trochę tych grzybów i cieszy. Każdy napotkany grzyb cieszy serce. I tak jest w życiu, że to, co szukam, to, co, w co wkładam wysiłek, to wtedy cieszy serce. Kto by powiedział, że grzyby będą rosły na jakichś takich skalistych, gdzieś takich suchych ziemiach. Gdzieś pełna słońca i, i tam jest tak sucho i tak twardo, że kurczę, koparka by tam nie przeryła, a tam rosnął, a tam rósł grzyb. Nie? Że tam gdzieś się mówi, to się nie da zupełnie, no tam ześwirowałeś, pogłupiałeś. A Pan Bóg mówi, da się.